Już kilka razy to mówiłem, ale chyba nigdy tak jasno i dobitnie i pora, żeby to wreszcie jasno i dobitnie powiedzieć. Nie chodzi o to, czy są rozgrywki między różnymi narodami, czy między klasami społecznymi. Nie, proszę Państwa. Walka polega na tym, czy rządzić są ci, którzy chcą żyć, czy ci, którzy chcą wegetować. Wegetacja to jest też życie oczywiście. Grzybki, mchy, trawki sobie wegetują i bardzo dobrze. I ci, co chcą wegetować, niech sobie wegetują. Tylko, mimo że jest ich znaczna większość, nie mają prawa zabraniać nam żyć. Bo to my mamy decydować o tym, jak mamy żyć. Otóż prawdziwe życie polega na ryzyku. Nie na bezpieczeństwie, na ryzyku. Cały dobrobyt, cały postęp pochodzi z ryzyka. Wszyscy odkrywcy ryzykowali. Kolumb, Vasco da Gama, Magellan, wszyscy ryzykowali, płacili życie. Oczywiście, gdybyśmy my rządzili, to już dawno Mars byłby skolonizowany. I oczywiście na 100, którzy ludzi polecieli, to 50 pewno by ginęło. Ale to jest normalne, człowiek ma prawo ginąć. To jest jego życie. Ludzie ginęli zdobywając biegun, ludzie ginęli zdobywając Mount Everest, teraz też giną na przykład w górach. No i co z tego? Człowiek ma prawo ginąć, ale te mchy, których mają większość, one już tutaj pilnują, że broń Boże nie było żadnego ryzyka. Nawet na drogach kładą takich śpiących policjantów, żeby nie można było szybko jechać. A przecież kiedyś samochód był dobry, jak szybko jeździł, a dzisiaj jest dobry, jak jest bezpieczny. Otóż bezpieczeństwo jest wrogiem wolności. Równość jest wrogiem wolności. Musimy być ludźmi wolnymi i musimy sobie to prawo wywalczyć. Oni pakują wszystkich pod przymusem do szkoły i ta szkoła uczy wszystkich, żeby właśnie przerobić na takich, co to lubią bezpieczeństwo, żeby żyć od pierwszego do pierwszego. I z bojowych chłopaków robi się coś takiego. O tego służy tylko edukacja. Kobiety oczywiście nie cenią ryzyka. Kobiety mają do tego prawo. Mają dzieci, muszą dbać o bezpieczeństwo, ale oni mogą rządzić. Rządzić muszą ci, którzy umieją robić ryzyko, podejmować ryzyko. Bo to ryzyko, powtarzam, jest... Z ryzyka pochodzi dobrobyt, pochodzi bogactwo, pochodzi postęp. Człowiek zaciąga pożyczkę, ryzykuje oczywiście. Człowiek wyjeżdża do Ameryki, ryzykuje. A kobieta wychodzi za mąż, ryzykuje. Może przy porodzie umrzeć, może mąż będzie bił. To jest ryzyko. Kurczę, ale bez ryzyka nie ma postępu. A oni tylko uczą bezpiecznie, bezpiecznie. Bezpieka jest najważniejsza dla nich. Przecież Ubezpieczenie, co to znaczy? Odbiera całą radość życia. W takim Tajwanie człowiek dzisiaj straciłem $100, jutro zarobię 300 albo nie. To się żyje jakoś tak, nie? To jest to ryzyko. A tutaj szkoła uczy, że najważniejsze jest bezpieczeństwo i się ubezpiecza ludzi. To teraz nie warto nic robić. No, złamię sobie nogę, no ale jak się dobrze ubezpieczyłem, to dostanę tyle pieniędzy, że mi się to w końcu opłaci nawet, no. Nawet nie żałuję. Ale też z drugiej strony nogi sobie nie złamię, a płacę to ubezpieczenie. I nie mogę tyle zarobić, nie mogę zostać milionerem, nie mogę zostać miliarderem, bo płacę te wszystkie ubezpieczenia. I zachowany jest przez to postęp. Patrzcie, taki Andrzej Carnegie. On był multimiliarderem w 1901 roku jeszcze. On 7 razy bankrutował, zanim stał miliarderem. Zdobył już milion i zbankrutował. A wiecie, co to było miliard wtedy? To znacznie więcej niż teraz ma pan Elon Musk i to bez żadnych dotacji do robienia Tesli. Sam to zarobił. I to jest właśnie ryzyko. Raz się zarabia, raz się traci. I to jest normalne życie, bo my, mężczyźni, do tego przywykliśmy. Idzie się polować i raz się upolowało zwierzynę, raz się nie upolowało, trudno, no. I z tego jest postęp. Bo jak ktoś sprzedaje wolność za bezpieczeństwo, to wolność oczywiście traci, a bezpieczeństwa też nie ma. Przychodzą jacyś tam muzułmanie, Rosjanie, Ukraińcy, wszystko jedno co, i nam tę wolność i bezpieczeństwo zabiorą. Bo jak w kraju rządzą ci, co lubią ryzykować, to zawsze wygrają z krajem, w którym rządzą mchy i porosty. To my musimy rządzić. Najgorsza jest tutaj koedukacja w szkołach. Bo chłopcy w szkołach koedukacyjnych uczą się właśnie tej takiej ideologii, że trzeba być przeciętnym. Kobiety są przeciętne. Kobiety prochu nie wynajdą, niczego nie wynalazły. Nie ma do nich pretensji, takie są. One mają za to inne liczne zalety. Ale proszę Państwa, to my musimy chłopców wychowywać. Patrzcie, więzienia są pełne mężczyzn. Ludzi, którzy w normalnym kraju by podbijali świat. Podbijali Afrykę, podbijali Azję, podbijali Marsa. Być może by zgwałcili jakąś murzynkę, no marsjanki to by nie zgwałcili, bo ich nie ma. Ale by ryzykowali. A oni nie mogą znieść tego świata, gdzie jest nuda, gdzie jest takie życie od pierwszego do pierwszego. I oni siedzą w więzieniach, najcenniejsi nieraz ludzie. Bo nie wolno im ryzykować. Proszę Państwa, przerabia się ludzi odważnych, śmiałych, na ludzi, którzy idą i mówią, a może dostaniemy jeszcze 20 złotych do emerytury, albo 13. emeryturę, a może nawet i 14. Jesteśmy niewolnikami. Musimy się zasłużyć naszemu Panu, żeby dostać jakąś emeryturę. A nie mamy własne pieniądze zarobione, mamy dostać coś od Unii, od tego. Ma być spokój i cisza. Wojna.
Teraz jest wojna między Rosją a Ukrainą. Przecież wojna jest normalną rzeczą. Dawniej, tak samo jak dwóch chłopaków się pobiło o dziewczynę, jak chcieli mieć jedną dziewczynę, to się albo bili, albo zagrali o nią w szachy, albo w pokera, albo kto pierwszy dojedzie do Madrytu, ten się z nią ożeni. I to jest walka. Jak dwa państwa nie mogą się sobą pogodzić, no to jest wojna. I oczywiście lepiej jak wojny nie ma, bo po co mieć wojnę, to jest, ale jeżeli nie ma innego sposobu wyjścia, no to jest to wojna. I to jest normalne i w Europie, i na całym świecie wszyscy walczą. Indianie ze sobą walczyli, i Azjaci walczyli ze sobą, i Hindusi, i Chińczycy, i Murzyni, i wszyscy walczyli. To jest normalka zupełna. Natomiast teraz się robi z tego powodu histerię. No niestety, proszę Państwa, trzeba żyć, że w świecie nie jest najważniejsze bezpieczeństwo. Najważniejszy jest rozwój. Musimy się rozwijać, tak jak w każdym kapitalizmie. Idziemy w górę, no krach, w górę, krach, w górę, krach. A nie, to tu jaka stagflacja, a może spadnie nam o 1,5% albo wzrośnie o 1,7%. To nie jest życie. To nie jest życie dla człowieka, to jest życie dla ameby. To jest życie dla pierwotniaka, dla tych rurkowców, co to tam, czy rurkoczułkowców się teraz mówi, tam na dnie oceanu, które sobie żyją. To nie jest życie dla człowieka. I o to chodzi, kto kogo, kto będzie rządził Polską. Czy my, którzy doprowadzimy Polskę do rozwoju, do bogactwa, do postępu, czy te wszystkie rurkoczułkowce, które będą chciały, żebyśmy tylko aby nie popełnili jakiegoś błędu. Kto będzie rządził? I mówię do was, zapisujcie się do partii Korwin. Musimy pokazać, że to my będziemy rządzić. Nas nie ma nas większości, ale dobrze zorganizowana mniejszość wygra. Pamiętajcie, to my musimy wygrać, albo Polska i cała Europa zginą. Tutaj pan Zbigniew nominował do tego Hot 16 Challenge. Jestem straszny Korwin-Mikke się wpieprzył w politykę, by rzecz zrobić oczywistą, stawi czoła socjalistom. Po wsadzeniu już za kraty ostatniego demokraty socjalistów poszatkuję, bo to są zwyczajne szmaty. Ja pierniczę różne pisy, które żrą z państwowej misji, choćby były zjednoczone, ale lecą w lewą stronę. Tak to zawsze robią szuje. Wszystko wszystkim obiecuję, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta, kto zapłaci. Dla ojczyzny ratowania, zamiast rzucać się przez morze, trzeba wziąć takiego drania, obciąć jaja albo gorzej. Socjalistom wierzą głupi, ale na nas się to skrupi, więc pieprzeni socjaliści muszą wisieć zamiast liści.
Aha, aha. A cholera mnie już bierze, kiedy widzę w komputerze, że pieprzony jakiś gnojek farmazony sadzi swoje. Tak to zawsze robią szuje. Wszystko wszystkim obiecuje, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta, kto zapłaci. Dla ojczyzny ratowania, zamiast rzucać się przez morze, trzeba wziąć takiego drania, obciąć jaja albo gorzej. Socjalistom wierzą głupi, ale na nas to się skrupi, więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści. Więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści. Więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści. Kto nie słucha ojca matki, nie głosuje na Korwina, płaci potem te podatki i to już nie moja wina. Na sweterku mam koronę, patrzę tylko w prawą stronę i to jedno wam dziś powiem, teraz jestem rapubogiem, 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 bogiem, rapubogiem, rapu. Tutaj pan Zbigniew nominował do tego Hot 16 Challenge, a ja z kolei nominuję kolegów Konrada Berkowicza, kolegę Grzegorza Brauna i kolegę Artura Dziambora.